W roku duszpasterskim Pielgrzymi Nadziei Wspólnota Dzieła Intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa, Króla Królów i Pana Panów wraz z kapłanami zaprasza na spotkanie modlitewne za Kościół Święty i Ojczyznę. W tym świętym miejscu, gdzie narodził się i wzrastał błogosławiony Stefan Kardynał Wyszyński, pragniemy wspólnie zanosić modlitwy o wiarę, pokój i jedność. W programie Koronka do Miłosierdzia Bożego, Różaniec, Adoracja Najświętszego Sakramentu, Eucharystia z homilią biskupa Janusza Mastalskiego oraz apel jasnogórski z rozważaniami biskupa. Módlmy się razem o narodową intronizację Najświętszego Serca Jezusowego, o pokój w Polsce i na świecie, o powołania kapłańskie, zakonne i misyjne, o kanonizację błogosławionego Stefana Kardynała Wyszyńskiego oraz beatyfikację czcigodnej służebnicy Bożej Rozalii Celakówny. Pragniemy popatrzeć na Ciebie w Eucharystii. Twój tron jest cichy, zawsze Ciebie można zastać. Nie trzeba się specjalnie przygotowywać, wystarczy być. A wtedy Ty przemawiasz i przygarniasz swoje dzieci, by przekonały się, że królestwo Twoje to królestwo pokoju. Błogosławiony Stefan Kardynał Wyszyński.